Jest pięknie, Iwonka zagadała. No, jestem właśnie na rozładunku. Pootwierałem się. Myślałem, że to nawet trochę się porusza, te palety. A powiem szczerze, jestem w szoku, bo to się nawet nie drgnęło w ogóle. Jak załadowaliśmy, to tak idealnie, perfekcyjnie, nawet się nie ruszyło wcale. Więc fajnie to nawet wygląda. Jak widać, wszystko perfekcyjnie. Pada tylko niestety, więc pogoda jest super. Na załadunku w ogóle była tragedia. Co prawda musimy rzucać tym tutaj paleciakiem, więc nie będzie tak prosto. Bo ta jedna paleta ma niestety dookoła deski. Jest dzisiaj środa, przed godziną 10. Trzeba lecieć tutaj. Tutaj.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Dokładnie. Rozładowaliśmy tam, jak zresztą nagrywałem na tym rozładunku. Kurczę, tam wszystko tym ręcznym, tym elektrycznym paleciakiem. Palety, jak ktoś wie, to miały deski. Akurat się złożyło, że miały dwie palety, miały deski idealnie dookoła.
Skręć w prawo.
I tam był problem. Jedna to jeszcze w ogóle tam paleta była taka wąska. Te palety tak bardzo wysoko naukładane. I powiem szczerze, nie ukrywam, że było momentami dosyć ciekawie. Bo to po prostu jak się podnosiło, to to wszystko się bujało.
Skręć w prawo.
Dodatkowo te palety były bardzo szerokie, bo miały 2 metry w jedną stronę, a w drugą chyba 140. Więc trzeba było jedną paletę brać w drugą stronę. Więc widły ledwo dostawały do połowy palety, więc wszystko się chciało wywracać z tych wideł. Więc trzeba było to trzymać. Jeszcze <laughs> najlepsze to, że w połowie rozładunku w ogóle brakło prądu w tym elektryku. Więc trzeba było 20 minut czekać. Zresztą jak widać, jaka też jest pogoda fajna. Dosłownie prawie rozładowaliśmy i prawie przestało padać. Tak to normalnie taki Saigon momentami był, że hit. Na szczęście najgorszy ten moment, co tak strasznie mocno padało, to akurat ten elektryk się ładował. Ale naprawdę fajnie. Na tym załadunku i na tym rozładunku, to był wczoraj też załadunek właśnie tego towaru, to normalnie tak zmokłem, że jest hit, jestem cały mokry. Więc jest to ciekawa sprawa, jadę się tu właśnie kąpać. Zaraz na Eskę wjeżdżam i jadę się tu kąpać. Bo normalnie nie mogło być lepiej, że tak powiem. <laughs> Dobra, teraz startuję na załadunek. Jadę na Pyrzyce, to jest lekko pod Szczecinem.
Tam będę ładował towar. No i później dostawa na Białystok, więc też jest fajnie. Bo dzisiaj w tym tygodniu <laughs> będzie chyba okrążony kraj dookoła. Więc też ambitnie jest naprawdę dzisiaj, będzie też ambitnie. Tam jest ponad 100 km do lotu na załadunek. A na rozładunek nawet nie patrzyłem, ale też przypuszczam, że będzie dosyć ciekawie. No to słyszymy się później na załadunku. Właśnie startuję po kąpieli. Dosłownie szybka sprawa. 10:15. 10:15 jest. Ja już wykąpany. Ogólnie polecam. Woda ciepła, na mopie dosłownie 3 chyba ciężarówki stały. Chyba 3 ciężarówki na całym mopie. Więc też zero ruchu i tam może ze 3 osobówki. Więc puściutko, szybka sprawa. Można śmigać dalej. Więc jeszcze 100 km na załadunek.
Siema, przyjacielu.
Siema pany, siema, tam na starą macie zielone, jakbyście jechali.
Nie, nie, my na nowym lecimy.
Tak, no tak.
Inspekcja.
Taki szczytem prowadzimy, to tam tylko na bogato.
8.
Nie rozumiem.
No to wiesz, zależy, u jakiego chuja jeździsz.
Przyjaciele transportowi już są na swoim miejscu. O, jak widać właśnie już są. O, i nawet wagę mają rozłożoną. <clears throat> Obstawiona słupeczkami. Bardzo dobrze. Trzeba pilnować, żeby przewoźnik przypadkiem nie jechał tak jak nie wolno. Dobra, lecę dalej. <clears throat> Jak coś, to jest dziesiątka za Szczecinem w stronę Bydgoszczy. Ja uciekam zaraz w prawo. I tam lecę na Pyrzyce. Nie lecę eską dookoła, tylko lecę na Pyrzyce dziesiątką. Znaczy wojewódzką drogą na skróty. <clears throat> No proszę, tutaj następna jakaś akcja. Celno-skarbowi. Kurczę, normalnie dzisiaj normalnie jakiś wysyp. Co to się dzieje? Ewidentnie koło Szczecina coś jest na rzeczy. Ale my lecimy dalej. Takie maszyny to naprawdę robią wrażenie.
No nie wiem, ile to koło może mieć. 2 metry? No myślę, że blisko dwójki to będzie mieć. Jest piękna sprawa. Tu trochę powietrza mało chyba. I tam w ogóle wystaje <laughs> na zewnątrz, poza bramę. Nie no, piękna sprawa. Jest to potężne. Dobra, tak poukładaliśmy ten towar. Tam są 2 euro z przodu. Na ciasno, ta jest paleta taka szeroka mega. Potem są szyby, tego nie wolno piętrować, zresztą tam też są szyby. Tu są szyby, w tej skrzyni też jest szyba. W ogóle tu nawet jest luka, ale nie będzie widać. Tam jest też właśnie szyba i dziwne, na płasko jest. No i tam jest na paletka. Wszystko na styk praktycznie weszło. Dobra, zbieram się i uciekam. Oczywiście znów załadunek na deszczu. I jest czwartek i rozładunek. Jak widać, te dwie paletki tyłem, bo nie da się ich podebrać bokiem. No, operator długimi widłami podciągnął, teraz krótkie i już nie ma. No teraz tamte już resztę bokiem. Więc nie ma źle. One znów tu mają legary. <laughs> No chyba długie widły, lepsze będą. Paleta taka wielka, a w środku jedna szyba luzem płasko. Tak jak tam, na tamtej palecie właśnie, co wiozłem wcześniej. Tylko jedna szyba jest płasko luzem, a paleta taka ogromna. Teraz jeszcze te dwie i uciekam. Ale piszcie.
No i jak widać, rozładunek ekspres. Zbieram się i lecę ładować. I właśnie rozładowałem ten ładunek. 7 paletek. To jest w ogóle bardzo fajny, bardzo fajny wyjazd z tej firmy. Ale tam to jeszcze...
Nieoznakowani w okolicy. BMW.
Tutaj jest ogólnie ciekawie w tym miejscu. <laughs> Tej rzeki się nie da minąć. Można sobie umyć auto, jak ktoś chce. W zasadzie całe koła na pewno. W sumie po tej wymianie, co miałem wymieniane to koło z zapasu. O, i tu jest naprawdę dosyć głęboko. Przypuszczam, że spokojnie połowę opony się chowie. Dobra, rozładowałem. Lecę teraz na Ostrów Mazowiecką ładować jeden towar. Tam mam jeden załadunek, a drugi załadunek mam w miejscowości Węgrów. Więc na razie śmigam 100 km do lotu z Białegostoku na Węgrów. <clears throat> Znaczy na Ostrów Mazowiecką, nie na Węgrów. Na Węgrów później. No to słyszymy się później. Właśnie wyjechałem z załadunku. Załadowałem tam jedno, no nie wiem jak to nazwać, takie urządzenie małe. Może coś mi się uda nagrać z drugiego załadunku, no to <clears throat> wtedy coś nagram. To jest taka jedna paletka, może metr szeroka na 2 metry długa. W Ostrowi i teraz śmigam na Węgrów, więc mam godzinkę drogi i wtedy drugi załadunek. Mam nadzieję, że to też będzie szybka sprawa, bo tutaj dosłownie, nie wiem, jest teraz przed 11. Więc zanim zrzuciłem tam po 8, no to na dobrą sprawę 3 godzinki ja już rozładowałem, zrobiłem 100 km ponad do lotu i załadowałem. A więc jeszcze teraz godzinka, będę na 12 tam w Węgrowie, załadunek i na spokojnie. Tam z tego co patrzyłem, to mam dostawę pod Krakowem, więc już tam z koło Warszawki do Krakowa, to tam pod Kraków to już nie jest daleko. A to słyszymy się na załadunku. No i właśnie załadowałem towar w tym Węgrowie. Ta paletka jest z Ostrowi, a ta paletka taka już w ogóle totalny maluch. To ta paletka już jest z Węgrowa. No ale widać, to jest dosłownie na wysokość kątownika. Jeszcze uwzględniając paletę u dołu, to już w ogóle towaru prawie nie ma. <clears throat> No nic, zbieram się i będę startował.
Koledzy, jak tam siódemka w stronę Krakowa?
Kielc było czysto, kolego.
No dzięki kolega, tam leciałem z 50 na Kalwarię, tam było czysto szerokiej.
Trzymajcie szerokości.
No i do Kielc mamy drogę i będziemy się toczyć dalej. Tam przed Krakowem pójdę się na jakiś mopie wykąpać, bo tam są fajne mopy. No i lecimy dalej. No i jest dzisiaj piątek, koło 11. Dzisiaj naprawdę bardzo lightowy dzionek. Widlak, operator ma przeogromnego widlaka. <laughs> Ma dwa i najlepszy wybrał do takiego lekkiego czegoś. Wybrał taki ogromny wózek, bo mówi, że ma widły szerzej, ma wygodniej. No ale to jest fakt. Maszyna będzie miała gdzieś, znaczy to nawet nie wiem, czy to jest maszyna. To są chyba jakieś tam sita chyba do czegoś. No 3 metry to ma gdzieś około. O. Widlak taką paletkę lekką to nawet bez zająknięcia. Właśnie wyjeżdżam z tego rozładunku. Tutaj w ogóle bardzo fajnie, bardzo fajne widoki. Normalnie korowarka do drewna. Proszę. HDS-em na koparce odbierają drewno. Jakaś korowarka Bals. Dobra, tu trzeba lecieć. Potem w prawo, w lewo. To tak. Jest teraz lekko po 11. Dzisiaj taki naprawdę luzacki dzień. Teraz jestem w miejscowości Pcim. Tak naprawdę lecę na załadunek pod Kraków. Tam na jakieś wioski zaraz pod Krakowem. I tam jadę ładować towar. I z tym towarem później będę leciał tak naprawdę gdzieś tam chyba do Gdańska, jak się nie mylę. Nie patrzyłem jeszcze, powiem szczerze. Ale załadunek dopiero mam 14:15, więc do załadunku mam chyba 20 minut. Więc totalnie dzisiaj pełen luzik. Jak załaduję później ten towar, no to później będę śmigał do siebie na bazę. I w niedzielę będzie prawdopodobnie, znaczy na pewno będzie w niedzielę wyjazd. O, tam jest też mój cel, właśnie jest Biedronka.
Idę sobie skoczyć na jakieś śniadanko, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Skoczę na jakieś śniadanko i można będzie lecieć na załadunek. Chyba nie ma co się i tak spieszyć, bo i tak mam jeszcze prawie 3 godziny czasu. Pójdę chyba filmiki pomontować. Więc będę miał pomontowane filmiki i będzie mniej w weekend. Dobrze, to słyszymy się później. Dobra, Iwonka załadowana. Tutaj co prawda w takim pięknym miejscu, że aż normalnie ciężko w to uwierzyć. Dobra, jest ok. Ja pierdzielę, co to tu normalnie jest? Fajnie. Trzeba iść gałąź sprzątnąć. Normalnie mistrzostwo świata. Najlepsze, że teraz tu jechałem i nie było. Jeden ktoś przejeżdżał z przyczepką i chyba ją zgubił. <laughs> Ja pierdzielę, ale akcja niezła. A tu jest taka góra, że normalnie strach trochę Iwonę zostawić na ręcznym. Tego tak nie widać, ale tu jest taka góra naprawdę nieziemska. Ładowałem dokładnie tutaj. <clears throat> Widać, jaki tu jest ten przechył. No powiem tak, naprawdę rejon na załadunek przecudny. O, dopiero tu jest <laughs> wypłaszczone. Tam ogólnie przechył naprawdę jest nieziemski. Gdyby ktoś pytał, to taka jest właśnie Małopolska. Dobra, to załadowałem auto. Dostawa na Gdańsk. Więc w niedzielę będzie co robić. Będzie start. A dzisiaj jest koniec tygodnia. Myślę, że było od poniedziałku naprawdę przyjemnie. Jakoś nie było zabójczo z jazdą. Wszystkie ogólnie ładunki też były jak najbardziej spoko. Taki chyba najtrudniejszy dzień co był, to chyba ten właśnie co byłem pod Świnoujściem i było na Pyrzyce i na Białystok. To tam było naprawdę solidnie. Tam było chyba z 750 km. Coś takiego mniej więcej. Tam było naprawdę solidnie, a tak to raczej był spokój.
Dobra, to dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, do lajkowania. Komu się podoba, może zostawić suba. I do następnego. Cześć!